Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Dziś Państwu chcielibyśmy zaprezentować nowy model KardioWatcha marki Exon. Jest to model E K G Exon Beat. Zanim przejdziemy do prezentacji tego modelu, jego opisu i przedstawienia Państwu cech charakterystycznych tego produktu, chcielibyśmy Państwa prosić, oczywiście jeśli Państwu się film spodoba, danie łapkę w górę i dodanie naszego kanału do subskrypcji. Będziemy Państwu bardzo, ale to bardzo wdzięczni. Dzięki dodaniu do subskrypcji i daniu łapkę w górę Państwo mobilizują nas do dalszej pracy i chcielibyśmy Państwu w kolejnych odcinkach prezentować kolejne modele tego typu urządzeń. A teraz przejdziemy szybciutko do prezentacji, więc model KardioWatch E K G Exon Beat występuje w dwóch wariantach, jeśli chodzi o kopertę. Jest to koperta wykonana z wysokiej jakości stopu stali nierdzewnej. Występuje w wersji takiej kolorystycznej tytanowej. Tak wygląda z przodu. Tak wygląda tutaj z boku. Z boku mamy boczne pokrętło, przycisk, boczną elektrodę. Boczna elektroda służy do zamknięcia obiegu poprzez dotknięcie palcem wskazującym i przytrzymanie tej bocznej elektrody. W momencie, kiedy jednocześnie dwie tylne elektrody dotykają nadgarstka, podczas wykonywania pomiaru E K G zamykany jest obieg i dokonywane są pomiary. Więc tak wygląda tutaj z boku. Tutaj mamy wyjście na mikrofon, ponieważ jest to KardioWatch z funkcją, z możliwością funkcji prowadzenia rozmów oraz odsłuchu muzyki bezpośrednio na głośniku zegarka. Tylne tutaj piny zasilające magnetyczne, wyjście na głośnik i tak wygląda tutaj z przodu. Wersja, wersja z kopertą tytanową może występować również ze srebrną bransoletą. Tak tutaj to by wyglądało. Teraz mamy tutaj wersję z kopertą grafitową, ciemną grafitową. Tak wygląda tutaj z przodu, z boku, z tyłu proszę zobaczyć, z boku i z przodu. Ta wersja koperty grafitowej może występować również z czarną, stalową bransoletą trójrzędową. Oczywiście możemy do KardioWatchy Exon Beat dobrać sobie dowolny pasek, czy też skórzany, silikonowy. Może być to innych kolorów, może być to brązowy pasek, może być to na przykład zielony, może być czerwony. Nic nas tutaj tak naprawdę nie ogranicza, to zależy tylko od Państwa gustów i preferencji. Najważniejsze, aby szerokość mocowania teleskopów wynosiła dwadzieścia dwa milimetry. I wtedy możemy sobie bardzo łatwo i szybciutko zmieniać paski, ponieważ one występują z szybko zmiennymi teleskopami typu Quick Pins. Teraz co wchodzi w skład zestawu? W zestawie mamy kabelek zasilający. Z jednej strony jest standardowa, klasyczna końcówka U S B dwa zero, z drugiej strony jest to końcóweczka magnetyczna. I teraz końcóweczkę U S B dwa zero wpinamy w celu zasilania do dedykowanej zestawu ładowarki sieciowej wolno ładującej o parametrach pięć woltów stałe napięcie i natężenie prądu jednego ampera. Wpinamy końcóweczkę, ładowarkę sieciową wolno ładującą wpinamy do gniazdka, bierzemy zegarek w rękę. Tutaj założymy tylko pasek, nie zapiął nam się dobrze. Zaskoczył. Ok, zaskoczył. Teraz dotykamy do tyłu koperty. Jeśli jest prawidłowe położenie, jak słyszeliśmy, jest kliknięcie, przyciąga tył koperty, końcóweczkę kabelka, rozpoczyna się proces ładowania. Jeśli damy odwrotnie, no odpycha nam tutaj ten kabelek i nie będzie e, możliwe ładowanie. Więc dajemy w odpowiednim położeniu, przyciąga tył koperty i rozpoczyna się proces e, ładowania. Teraz bardzo ważna kwestia, proszę o tym pamiętać, aby do e, zasilania kardiowatchy, smartwatchy i innych urządzeń pracujących na stałym napięciu pięć woltów nie używać szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów, które mają zmienne napięcie pięć, dziewięć i dwanaście woltów, ponieważ spowoduje to uszkodzenie elektroniki i og-, i ogniw, y, baterii. Więc proszę pamiętać, używamy wolno ładujących ładowarek sieciowych o parametrach pięć woltów i najlepiej jednego ampera. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Tutaj jeszcze jedna informacja. Wybierając właśnie na przykład bransoletę, dostają Państwo w zestawie wysokiej jakości maszynkę, specjalną maszynkę, dzięki której możemy skracać ogniwa dowolnie tej bransolety. Jedno, dwa, trzy, w zależności jak Państwu pasuje, ile Państwo chcą skrócić. To jest bardzo przydatny gadżet. No, no bez tego tak naprawdę musielibyśmy iść do, iść do zegarmistrza i prosić go o skrócenie bransolety. Tak możemy zrobić to samemu. Oczywiście w zestawie mamy również czytelną instrukcję w formacie A cztery w języku polskim. Tego typu instrukcje charakteryzują produkty marki Exon, ponieważ są one, tak jak wspomniałem, w dużych formatach, w pełni w języku polskim i wszystko opisane jest krok po kroku, czyli wytyczne, w jaki sposób należy prawidłowo użytkować urządzenie. Pokazane są schematy opisujące klawisze funkcyjne, boczne elektrody, czujniki tylne, diody pomiarowe. Opisane są tutaj również funkcje urządzenia krok po kroku, jak należy zainstalować dedykowaną aplikację na smartfona, która łączy się z KardioWatchem.
Tutaj opisane są również wytyczne, w jaki sposób należy prawidłowo użytkować produkt, dzięki czemu możemy jakby mieć łatwiejsze użytkowanie tego produktu i urządzenie będzie służyło nam jak najdłużej. Warto się zapoznać z instrukcją obsługi, ponieważ dzięki czemu będzie łatwiejsze użytkowanie. Teraz Państwu przedstawię funkcję tego, tego modelu i co go cechuje. Przede wszystkim jest bardzo dobra jakość wykonania. Zastosowana matryca jest AMOLED o przekątnej jeden przecinek czterdzieści trzy cala, o wysokiej rozdzielczości czterysta sześćdziesiąt sześć na czterysta sześćdziesiąt sześć pikseli. KardioWatch ma też tak zwaną również funkcję S O S. Jest to funkcja opieki, automatyczne nawiązanie połączenia z wybranym numerem w momencie, kiedy osoba nosząca KardioWatcha poczuje się zagrożona. Również urządzenie posiada budzik, stoper, pogodę, minutnik, latarkę, pomiar E K G, pulsu i inne funkcje. Teraz zaprezentuję tutaj te funkcje. Uruchamiamy menu i mamy tak: trening, tętno, tlen we krwi, E K G, aktywności fizyczne, sen, ciśnienie, ciśnienie tętnicze, tętnicze, temperatura ciała, cukier we krwi, skład ciała, składniki krwi, metabolizm, trening oddechowy, telefon, czyli możliwość rozmawiania lub odsłuchu muzyki bezpośrednio na głośniku, powiadomienia, muzyka, kamera zdalna, pogoda, stoper, minutnik, alarmy, latarka, znajdź smartfona, asystent głosowy, czyli sterowanie głosowym, kalkulator, gra i inne ustawienia. Teraz przewijając palcem z prawo na lewo mamy tutaj dostęp do szybkiego menu, czyli telefon, klawiatura, kontakty, historię. Tutaj mamy historię, historię kroków, kalorii, przebytych kilometrów, funkcja snu, funkcja pomiaru pulsu, pomiar E K G, cukier we krwi, ciśnienie tętnicze, tlen we krwi, składniki krwi, skład ciała, temperatura ciała, czyli możemy zmierzyć sobie temperaturę ciała, informacje pogodowe. Teraz jadąc palcem z dołu do góry mamy powiadomienia, możemy odczytywać lub kasować te powiadomienia. Jadąc palcem teraz z lewo na prawo mamy dostęp do szybkiego skrótu menu i mamy tutaj funkcję latarki, pogody, kalkulator, zmianę stylu menu, asystent głosowy lub też możliwość wykonywania połączeń. I ukryte menu, jedziemy z góry na dół, mamy tryb nie przeszkadzać, włączenie lub wyłączenie funkcji głosowych, regulację natężenia wyświetlacza, jeśli chodzi o jego jasność, informacje o urządzeniu, ustawienia i dużo, dużo innych funkcji. Kardio już posiada funkcję wyświetlacza Always Display, czyli jeśli wyświetlacz nam wygaśnie, jeśli wyświetlacz wygaśnie, to pokaże nam się, będzie pokazywała się cały czas godzina. Więc pokrótce tak wygląda to urządzenie. Całość naprawdę sprawia Bardzo dobre wrażenie, wszystko jest ładnie spasowane, bardzo ładnie się prezentuje. Tak wygląda wersja z kopertą grafitową, proszę zobaczyć. A tu mamy wersję z kopertą w kolorze tytanowym. Jeśli Państwu podobało się nagranie, będziemy Państwu bardzo wdzięczni, tak jak wspomniałem na początku nagrania, za danie łapkę w górę i dodanie naszego kanału do subskrypcji. Na chwilę obecną to jest wszystko. Dziękujemy Państwu ślicznie. Pozdrawiam Państwa zespół marki Exon.